Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com. Dzisiaj recenzja piwa Cross the World American Black Ale, poczwórnie chmielone. Jest to kolejne piwo z serii Cross the World, która została wypuszczona przez czeski browar Vyškov. Poprzednio jedna z pierwszych recenzji w ogóle na blogu to była recenzja też piwa z serii Cross the World. To wówczas było India, India Pale Ale. Tutaj mamy American Black Ale, czyli ciemny ale, zawartość ekstraktu szesnaście procent, zawartość alkoholu siedem i pół procent, dość mocne piwo, skład woda, słody jęczmienne, czeski barwiący karmelowy, chmiele Agnus, Chinook, Kazbek, Simcoe i Citra, czyli obok odmian amerykańskich mamy również odmianę czeską, odmianę Kazbek, stosunkowo nową odmianę. Ona również się znajdowała w składzie piwa India Pale Ale z tej serii, które mieliśmy okazję próbować kilka tygodni temu. Butelka trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów, taka troszkę nietypowa, nietypowa ilość, ale właśnie typowa dla tej serii. Z jakichś względów właśnie w ten sposób to jest pakowane. Etykietę pokazałem, tak wygląda kapsel, kapsel goły, srebrny, nie, złoty, przepraszam, kapsel złoty. Kontra, na kontrze niezbędne informacje. Ok, otwieramy, próbujemy, zobaczymy, co Czesi przygotowali. Hmm. Aromat raczej, raczej słodowy. Czuć paloność przede wszystkim. Czuć paloność. Takie nuty karmelowe i dopiero gdzieś tam pod spodem się pojawia nuta chmielowa, aczkolwiek nie jest zbyt intensywna. Mm. Jest paloność, jest karmel. Chmiel gdzieś tam jest ukryty, można powiedzieć, głębiej. Zobaczymy, co będzie dalej. Przelewamy.
Powstaje dość sympatyczna piana, chociaż widzę, że yy, troszkę, troszkę pęcherzyków yy, takich większych, średnich i większych się pojawiło. Przelejemy już wszystko, nie ma tego pół litra, więc możemy sobie przelać wszystko. Piana taka niejednorodna, na samym dole drobne pęcherzyki, dalej średnie pęcherzyki, a najwyżej takie naprawdę spore pęcherze. Tafla też nie jest, nie jest kremowa, nie jest zwarta, troszkę taka dziurawa, ale mm, powiedzmy, że nie jest, nie jest to jakiś największy problem, jaki może z tym piwem się nam przydarzyć. Piana w kolorze beżowym. To jest chyba dobre określenie, jeśli chodzi o barwę. Tak jak widać, piwo pod światło daje nam refleksy takie rubinowe, ale generalnie jest rzeczywiście black, jest ciemne. Nie jest, nie jest tak, że w ogóle żadne światło tam nie przenika przez, przez to piwo, ale rzeczywiście jest ciemne. Rubinowe refleksy pod światło są widoczne i nic ponadto, piwo jest klarowne. Teraz czuć trochę więcej chmielu, takich owocowych, owocowych nut, trochę cytrusów, jakieś takie delikatne owoce tropikalne, ale jest też lekka paloność, lekki karmel. To wszystko jest takie właśnie owoce w karmelu. Tak, tak bym to podsumował. Generalnie przyjemny aromat. Próbujemy. Wasze zdrowie. Dość niskie wysycenie. W smaku piwo jest bardzo gładkie, bardzo lekkie. Jest w sumie delikatne. India Pale Ale to jasne. Ten pierwszy wariant, który tutaj próbowaliśmy, miał chyba jednak tę goryczkę bardziej wyrazistą. Są owoce, lekka paloność, karmel.
Goryczka bardzo krótka, delikatna w sumie, ale przyjemna. Chociaż myślę, że mogłaby być wyższa jak na ten styl. Jest dość wyraźna słodowość. Jest taka nuta, nuta słodkości, takiej karmelowej słodkości w tym piwie. Co jeszcze? Jeśli chodzi o, o takie aromaty owocowe, no nie są one zbyt intensywne. Trzeba powiedzieć, że nie są zbyt intensywne. Niby jakieś owoce są, ale nie jest to taki aromat, który by się dało bardzo jakoś łatwo zdefiniować i łatwo przypisać. Trudno powiedzieć mango, grapefruit yy, czy, czy, czy cokolwiek innego. Czujemy taką wieloowocowość, która, z której trudno wyodrębnić, wyodrębnić konkretne nuty, konkretne nuty aromatyczne. Już w zapachu prędzej się daje, daje to wyczuć, ale, ale w samym smaku nie. Piwo generalnie mm, jest takim monolitem, jeśli chodzi o smak. Pijąc go odbieramy właśnie ten profil słodowy, karmelowy z lekką palonością. Owoce gdzieś tam sobie są dookoła, taką, taką, takim są ozdobnikiem dla tego smaku. To niskie wysycenie też jakby y, pozwala nam wyraźnie odczuć goryczkę, która jest delikatna, krótka. Generalnie piwo mi smakuje. Nie jest szczególnie wytrawne. Nie jest też szczególnie aromatyczne. Mm, już Black, Black I P A z Bojanowa jest zdecydowanie bardziej aromatyczny. Tutaj się, tam się więcej dzieje w porównaniu z tym piwem. Ale myślę, że jest to ciekawa propozycja dla osób, które chciałyby w ogóle e, sprawdzić, jak smakuje e, American Black Ale, jak smakują piwa w tym klimacie. Myślę, że dobry wybór dla osób początkujących, które nie przeżyją jakiegoś specjalnego szoku, jeżeli nie mają doświadczenia z piwami tego rodzaju, nie przeżyją żadnego szoku związanego z goryczką, z jakimś bardzo intensywnym aromatem, który jest wszechogarniający i który trudno zdefiniować i, i przypisać do czegoś. <clears throat> Bo to piwo właśnie jest takie, bym powiedział, bardzo lightowe. Bardzo lightowe American Black Ale, ale smaczne. Mi smakuje.
Dobrze się pije. Dobrze się pije i ta taka ta słodycz suszonych owoców też tutaj daje o sobie znać. Troszkę suszonej śliwki gdzieś się tutaj pojawia. Mm. Te ciemne słody tutaj dały, dały efekt. Chociaż w samym składzie mamy wymieniony słód barwiący, czy też słody barwiące. Mm. Więc ta paloność też w sumie jest taka skąd? Ze słodów barwiących? Być może. Przyjemne piwo American Black Ale. Śmiało można je polecić. Nie jest jakąś bombą, rewelacją, ale, ale daje się wypić jak najbardziej. To tyle z mojej strony. Cross the World, American Black Ale. Dzięki wielkie za kolejną recenzję. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i najważniejsze, pijcie dużo dobrego piwa. Spotykamy się niedługo w kolejnej recenzji. Myślę, że można się spodziewać czegoś z Sulimaru, z serii Rebel dla Tesco, bo wreszcie dotarły, mi się zaopatrzyłem. Triple Blonda też sobie kupiłem, więc na pewno Triple Blonde także się pojawi na blogu. I jeszcze kilka mm, potencjalnie interesujących piw czeka w kolejce. Zatem oglądajcie, czekajcie na kolejne filmy, śledźcie vloga. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com.